Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą.
Gdy pomyślimy o palmie w Piśmie Świętym, nasze myśli muszą skierować się do Księgi Sędziów i do postaci Debory i Baraka. Debora była jedną z tych wybranych, charyzmatycznych postaci sędziów, którzy wybrani przez Boga mieli przewodzić narodowi wybranemu, mieli wyzwolić ich od pewnych wrogów. Księga Sędziów posiada taki powtarzający się motyw. Gdy naród wybrany znajduje się w pokoju i dobrobycie, po pewnym czasie odchodzi od Boga. Bóg wtedy postanawia zesłać na nich jakiegoś wroga, który ich ciemięży, i w związku z tym naród nawraca się i chce wrócić do Boga, i dzięki temu nawróceniu Bóg wysyła im kolejnego charyzmatycznego przywódcę, który ich wyzwala. I właśnie jednym z takich charyzmatycznych przywódców była Debora i Barak. Bóg udziela im szczególnych łask po to, żeby wyzwolić naród wybrany. Ale ci wrogowie, którzy zostają wysłani przez Boga, nie są tam po to, żeby ich zniszczyć, tylko po to, by zmusić ich do nawrócenia, czy by przybliżyć ich do nawrócenia. Debora i Barak również mieli ochronić Izraela przed jednym z królów krajów ościennych, przed królem Kanaanu Jabinem. Przywódcą jego wojska był Sisera, którego Barak według woli Bożej miał zabić. Ale Barak bał się pójść sam na wojnę, chciał, by Debora, Debora poszła z nim i w związku z tym odebrana mu została ta łaska i ostatecznie Sisera został zabity przez inną kobietę, przez Jael. Oczywiście Pan Bóg zadziałał w sposób cudowny i Izraelici po raz kolejny zostali wyzwoleni. Księga Sędziów przez ten ciągle powtarzający się motyw nawrócenia i pomocy Pana Boga pokazuje nam ogromną Jego cierpliwość względem nas, względem swojego ludu. Choć On zsyła wrogów, to nie po to, by ich wytracić, tylko po to, by oni znowu mogli się do Niego nawrócić. W życiu Maryi nie znajdziemy takich sytuacji. Ona nigdy od Boga nie odeszła, ponieważ była niepokalanie poczęta i została bezgrzeszna aż do swojej śmierci, aż do wniebowstąpienia. Ale również ona wykazywała się ogromną cierpliwością. Pamiętamy tą sytuację, gdy Jezus stracił się świętej rodzinie, gdy wracali ze święta Paschy z Jerozolimy i przez trzy dni razem z Józefem go szukali. Cierpliwie go szukali, ponieważ on się im stracił.
I gdy Go odnajdują w końcu w świątyni, ona nie reaguje gwałtownie. Pyta się po prostu syna, dlaczego nie pozostał z nimi. I on odpowiada takim pytaniem, które większość matek, podejrzewam, przyjęłaby z niecierpliwością. Dlaczego mnie szukaliście? Czy nie wiecie, że powinienem być by w tym, co należy do mojego ojca? Większość ludzi straciłaby cierpliwość, ona nie, bo wiedziała, że Jezus powiedział prawdę. Myślę, że jej postawa uczy również nas takiej cierpliwości. Bóg już wiele razy przebaczał nam grzechy i nigdy się tym nie znudzi, nigdy się nie zniecierpliwi, nigdy nie przestanie, bo właśnie po to Jezus przyszedł na ziemię, żeby przez swoją śmierć i zmartwychwstanie mógł nam przebaczać grzechy. A więc biorąc przykład z Maryi, która tak bez wytchnienia ciągle szukała Jezusa, który się stracił, to również my, gdy uświadomimy sobie tylko nasz upadek, że straciliśmy Jezusa z naszych oczu, powinniśmy szukać Go cierpliwie i wytrwale, bez wytchnienia. Bóg czeka na nas, abyśmy przyszli do Niego, ponieważ On naprawdę chce nam te wszystkie grzechy i wszystkie słabości przebaczyć. Bóg nigdy nie straci cierpliwości. Bóg zawsze czeka, by przygarnąć nas znowu na nowo. To my możemy stracić cierpliwość do nas samych i do tego, że znowu upadliśmy. Więc uczmy się tego ciągłego poszukiwania Jezusa do, od Maryi, która szukała Go tak długo i tak wytrwale, aż Go znalazła.
Któregoś Ty, Panno, porodziła Syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje, Trójcy Świętej jedyny Bóg na wieki wieków.